Cześć, witam Cię serdecznie w kolejny piątkowy wieczór na naszym kanale kosmetycznym firmy Fenix. Mam tutaj przed sobą katalog maj-czerwiec. Jest on dostępny na naszej stronie internetowej, a link będzie pod tym filmikiem. Przede mną trzy kulki pod pachy. E, ogólnie wszystkie te trzy produkty nie zawierają alkoholu, są bez aluminium, nie zostawiają śladów na ubraniach. Pierwsza kulka pod pachy została wzbogacona o ekstrakt papai i granatu. Praktyczne opakowanie sprawia, że kosmetyk jest łatwy w stosowaniu. Ten dezodorant stosujemy na czystą i suchą skórę. Tak wygląda w środku. Pięknie pachnie. pięćdziesiąt mililitrów. Druga kulka pod pachy została wzbogacona o ekstrakt z bambusa. Jest wygodny i bezzapachowy. Idealnie sprawdzi się podczas wzmożonego wysiłku fizycznego oraz w ciepłe dni. Rzeczywiście jest on taki bezzapachowy. W środku wygląda tak jak ten poprzedni i również ma pięćdziesiąt mililitrów. Natomiast trzecia kulka pod pachy została wzbogacona o ekstrakt z pereł i lotosu. Jest on odświeżający, delikatnie pielęgnuje skórę i chroni przed nieprzyjemnym zapachem. Super jest. W środku identyko. Także zachęcam do sprawdzenia tych produktów na tej naszej stronie. A ja dziękuję Wam za dzisiejszy wieczór, za to, że jesteście tutaj z nami i nas oglądacie. Zachęcam Was również do śledzenia nas na Facebooku, Instagramie, TikToku. Jeśli nie zobaczyliście poprzednich odcinków, to zapraszam, macie tutaj ku temu okazję. A my widzimy się w kolejny piątkowy wieczór. Udanego weekendu, wieczorku Wam życzę i do zobaczenia. Cześć!